Siemanko, siemanko, w dzisiejszym odcinku nieco niekonwencjonalna obrona przed wejściem do jednej nogi. Hop. Partner wchodzi w jedną nogę. Pierwsze co robimy, uciekamy na zewnątrz naszą nogą, aby była z tej strony. Dobrze byłoby głowę od razu przekładać do środka, aby była z tej strony. Więc najpierw odsuwamy, staramy się nogę odsunąć jak najbardziej do niego. Jeżeli będzie bokiem, też jest spoko, bo te kolano też dojdzie. Odsuwamy głowę na tak zwanym dyszlu, czyli nasza ręka musi być wyprostowana. Wtedy głowa jest daleko od naszego ciała i możemy zaatakować ją kolanem. Jeżeli będziemy blisko, no to będzie ciężko, więc robimy duży dyszel i oczywiście nie atakujemy głowy tutaj partnera, no bo <laughs> szkoda jego nosa, tylko wyskakujemy kolanem do góry, aby sobie to poćwiczyć. Kiedy opanujemy to na sucho, wtedy zakładamy jedną tarczę, nasza głowa z tej strony, więc on musi głowę nam przełożyć. Hop, wtedy pokazujemy tarczę, zadajemy 3 kopnięcia i powtarzamy. Wchodzę w tarczę, hop. I to tyle, widzimy się w kolejnej kombinacji tygodnia. Bum.